Cześć, tu Roxi, to jest wasza dziennikarka motoryzacyjna z pasją do adrenaliny i prędkości. Już jutro, siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku będę miała zaszczyt relacjonować dla Was jedno z najważniejszych wydarzeń w świecie żużla. Orlen Oil F I M Speedway Grand Prix of the Poland w Warszawie. Miejsce akcji Stadion Narodowy P G w Warszawie, który pomieści ponad pięćdziesiąt tysięcy fanów żużla z całego świata. To prawdziwe święto sportu, które rozpocznie się o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. To już dziewiąta edycja Grand Prix na P G Narodowym, organizowana przez Polski Związek Motorowy przy współpracy z F I M, czyli Międzynarodową Federacją Motocyklistyczną. I ta federacja dała Roxi Test akredytację medialną, także jestem bardzo wdzięczna. To jest moje pierwsze takie wydarzenie motocyklistyczne i w tym roku będę Wam pokazywała właśnie więcej takich wydarzeń i skupiała się na dwóch kółkach. Wydarzenie to przyciąga najlepszych zawodników z całego świata, a także rzesze fanów spragnionych emocji i rywalizacji na najwyższym poziomie. Na torze zobaczymy elity światowego speedwaya, w tym dwóch naszych reprezentantów, Bartosz Zmarzlik oraz Dominik Kubera. Poza Polakami znajdą się zawodnicy z Wielkiej Brytanii, Szwecji, Słowacji, Australii, Łotwy, Niemcy, Czechy, Dania. Całą listę zawodników i wszystkie szczegóły aktualne, które dostaję od Federacji F I M, możecie znaleźć u mnie na mojej stronie w w w kropka roxy myślnik test kropka com. Tam na bieżąco będę wysyłała artykuły medialne oraz, y, prasowe. Dla tych, którzy nie mogą być obecni na stadionie, transmisja na żywo będzie dostępna na platformach Max, H B O Max oraz Discovery Plus. W Polsce relacje z wydarzenia przeprowadzi T T V, a skróty będzie można obejrzeć na Eurosport jeden. A jaka jest moja rola na tym wydarzeniu? Otóż jako jedyna kobieta dziennikarka motoryzacyjna z akredytacją medialną na tym wydarzeniu będę miała wyjątkową okazję przeprowadzić wywiady z zawodnikami i osobami zaangażowanymi w organizację Grand Prix. Chcę Wam pokazać kulisy tego spektakularnego wydarzenia z perspektywy kobiety w motosporcie. Chciałabym, abyście byli częścią tego wydarzenia. Macie pytania, które chcielibyście, abym zadała konkretnym zawodnikom? A może interesuje Was coś związanego z organizacją Grand Prix? Dajcie znać w komentarzach lub w wiadomościach prywatnych. Postaram się przekazać Wasze pytania podczas wywiadów. A teraz zaproszenie na mojego live chata, bo już w najbliższą środę zapraszam Was na specjalny live chat w ramach dnia Motorsport T V, gdzie moim gościem będzie jedna z gwiazd dotycząca tematyki jutrzejszego wydarzenia. Porozmawiamy o emocjach związanych z Grand Prix, przygotowaniach do zawodów i kulisach życia zawodowego żużlowca. I tak już na sam koniec chciałam Wam powiedzieć, że jestem dumna, że mogę reprezentować kobiety w świecie motosportu.
Moja obecność na tym wydarzeniu to dowód na to, że pasja, determinacja i profesjonalizm nie mają płci. Chcę inspirować inne kobiety do realizowania swoich marzeń i pokazywać, że miejsce kobiet jest wszędzie tam, gdzie chcą być, także na torze żużlowym. Do zobaczenia jutro na P G Narodowym lub przed ekranami telewizorów bądź telefonu, gdzie będziecie mogli zobaczyć w moich relacjach nowe wiadomości na temat tego wydarzenia, posty i wbijajcie na moją stronę w w w kropka roxi test kropka com. Tam będą na bieżąco prasowe artykuły i materiały prosto od F I M.